Cześć, z tej strony Maciej, witam Was serdecznie na moim kanale w kolejnym już filmie z serii Moje Krypto Mysli. Seria krótka do 10 minut, gdzie mówię o moich przemyśleniach na temat tego, co dzieje się na rynku kryptowalut. Dzisiaj odcinek specjalny, odcinek mikołajkowy, także opowiem trochę o prezentach i o tym, co Wam przygotowaliśmy. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, jeżeli jesteś nowy na moim kanale, warto dać subskrypcję, warto dać dzwoneczek po to, żeby być na bieżąco z wszystkimi materiałami, które właśnie dla Was przygotowuję. No i oczywiście przypominam, że wszystko, co mówię w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna. Ten rok był naprawdę wyjątkowy i z tej okazji organizujemy Mikołajki z KryptoEkipą już w czwartek o godzinie 21 na moim kanale na YouTubie. Będzie bardzo dużo nagród. Podsumujemy sobie, słuchajcie, ten rok, porozmawiamy sobie o naszych partnerstwach, porozmawiamy sobie o tym, co się udało, ale również o tym, co się nie udało. No i oczywiście mamy dla Was konkursy, warto w tym uczestniczyć. Nagroda jest naprawdę wyjątkowa, a więc kalendarz na rok 2022 z logiem Krypto Ekipy. Kalendarz to jest tak naprawdę ważna rzecz. Ja pamiętam, kiedy zacząłem używać kalendarza, kiedy zacząłem notować sobie pewne rzeczy i to nie tylko związane właśnie z rynkiem kryptowalut, zacząłem mieć coraz lepsze wyniki. Jedyna taka możliwość właśnie zdobycia tego kalendarza to uczestnictwo właśnie w Mikołajkach z KryptoEkipą, uczestnictwo w naszych konkursach i jeszcze w styczniu, pewnie jeżeli trochę tych kalendarzy zostanie, to również puścimy jakieś konkursy. KryptoEkipa to przede wszystkim społeczność. Ten rok był naprawdę niesamowity, poszliśmy bardzo mocno w rozwój. Również pod koniec tego filmu chciałem Wam pokazać, w jaki sposób to wszystko wygląda, bo byliśmy ostatnio na zlocie, a więc mamy takie cykliczne zloty, to się nazywa KryptoEkipa On Tour, kiedy jedziemy razem właśnie z zarządem KryptoEkipy, z adminami KryptoEkipy. To są osoby, które pracują na rzecz naszej dużej, bardzo dużej polskiej społeczności. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o konkursy, to wszystko macie bardzo ładnie rozpisane na naszej stronie internetowej, a więc Mikołajki z KryptoEkipą. No i słuchajcie, tych konkursów jest kilka. Konkurs numer 1, świąteczne zdjęcie, grafika z jakimś motywem KryptoEkipy. Konkurs numer 2 jest to konkurs memowy, już wysyłacie niesamowite memy. Jeżeli chcecie zobaczyć, są one dostępnie na grupie Hyde Park. Na naszym Twitterze codziennie pojawia się kilka pytań związanych z KryptoEkipą, z naszymi partnerstwami, także również jak tutaj odpowiecie, to możecie taki kalendarz wygrać. No i oczywiście będą pytania na live. Cały regulamin, słuchajcie, jest zamieszczony tutaj, także możecie sobie to wszystko poczytać. Myślę, że warto wziąć udział. Kalendarze wyszły naprawdę, naprawdę zacnie. Oczywiście zapraszam Was również na live, jeżeli chcecie się pokazać, opowiedzieć swoją historię, w jaki sposób dołączyliście na rynek kryptowalut, w jaki sposób poznaliście KryptoEkipę, to można zgłosić się do któregoś z naszych adminów wcześniej właśnie poprzez grupę Hyde Park i będziecie mogli na żywo z nami uczestniczyć w tym niesamowitym wydarzeniu. Dzisiaj KryptoEkipa to marka, dzisiaj KryptoEkipa to największa zorganizowana polska społeczność kryptowalut, także chciałem Wam z całego serca podziękować. Ponad 2 lata pracy właśnie na rzecz budowania tej Przynosi dzisiaj bardzo dobre wyniki. Dzisiaj KryptoEkipa to jesteście Wy, to jestem ja, to są również nasi admini oraz każdy, kto gdzieś tam utożsamia się z naszą marką. Na koniec już w ten piątek widzimy się w Warszawie w Pałacu Kultury na evencie kryptowalutowym organizowanym m.in. przez naszego partnera, a więc przez projekt AdShares. Będzie można porozmawiać z nami na żywo, dostać od nas nagrodę, spotkać się z nami, uścisnąć rękę. To jest również bardzo, bardzo ważne. Na dzisiaj oczywiście, słuchajcie, to by było na tyle. Zapraszam jeszcze do obejrzenia naszego ostatniego filmu z ostatniego zlotu właśnie adminów i zarządu KryptoEkipy, a ja kłaniam się nisko. Do zobaczenia. Hej! Na 7 rano, a ja już jestem gotowy.
Pierwszy przystanek Katowice.
Ja właśnie jestem w podróży.
Gdzieś na peryferiach Szczecina.
Okej, a więc siedzimy tutaj w pociągu.
Ciąg dalszy podróży.
Śmigam na zlot. Szef, szef.
Jak?
<laughs> Co tak szybko, młody?
Nadal bez maślanki.
Nasz główny kucharz jest Piotr.
Jurek! Jurek!
Tutaj mamy naszego drwala kryptoekipowego. Sponsor jest mojego kanału. Maciej, powiedz, co się dzieje, bo wszyscy ludzie myślą, że my tutaj na grube picie, a wszyscy trzeźwi, tak?
Nie, słuchajcie, zasada jest taka, że trzeba znaleźć równowagę, więc spotkania od rana. Omawiamy to, co jest ważne dla Was, czyli to, co będzie działo się w KryptoEkipie. Wszystkie nowe możliwości, które dostaniecie od nas w Husar Ventures, także będzie się działo. Czy będzie picie maślanki? Prosto, że tak, inaczej by mnie tu nie było.
<laughs> Dzięki wielkie.
Piąta godzina szkolenia. Piąta godzina słuchania Maćka Tomczyka. Jego wizji, jego pomysłów.
Nie opierdzielamy się.
Ekipa gotowa, także.
Kolejna przerwa. Skarbnik KryptoEkipy.
O, a tutaj mamy żarełko. Nasz sekretarz. <laughs>
Wampir będzie dzisiaj napierdzielać na quadach.
Co, lecimy z tematami.
Siemanejro, siemanejro, jestem po pierwszej jeździe próbnej. Powiem wam, pierwszy raz jeździłem na kładach, w ogóle nie mam prawka, pierwszy raz w ogóle jakimś pojazdem kierowałem, więc było zajebiście.
Bitcoin do końca roku 180 tysięcy, Ethereum 10 tysięcy, a Binance Coin 1,5. Elo, KryptoEkipa.